Wybraliśmy atrakcję, którą jest największy na świecie labirynt na polu ananasowym, coś w tym stylu. Aha, a tak w ogóle to ta apka nie działa w naszym kraju, także nie, nie pobierzemy, ale chodźmy. Taka rozrywka za dziewięć dolców za osobę. No, nikt nie powiedział, skąd mamy zacząć, to poszliśmy po prostu tutaj, o i teraz będziemy szli dalej. Czyli właśnie takimi ścieżkami się idzie, trzeba patrzeć uważnie na mapę, żeby się nie zgubić. No i mamy kolejny punkt, tylko że to jest totalnie niewymagające praktycznie żadnego kierowania się tą mapą. No, na mapie narysowane jest, że nie ma przejścia na przykład w którymś miejscu, a tak naprawdę jest i wystarczy iść prosto i się przychodzi. Jest w ogóle ułożony w taki kształt ananasa. Dalej rosną też ananasy. No ale to już było. Wychodzimy.